Siemaneczko, tutaj Wenta. Zapraszam was do czterdziestego pierwszego odcinka z serii Dead by Daylight. Zagramy sobie dzisiaj z Krecikiem oraz Szwagrusem. Tak więc zaczynajmy.
A wie co to znaczy?
Złomowisko. Czy to jest... Czy ty dajesz, szwagier, cały czas dar na szkołę?
Nie. To dar daje siebie zamiast mnie. Od kepsa, od hot doga w tym, w Orlenku. Przemyślcie to, panowie.
Czemu szwagier dał
Oho. No nie. Zaraza. To na pewno zaraza.
No nie.
Tak, to zaraza.
Ćpun.
A wiecie, co jest najgorsze?
Zaraza czy plaga?
No zaraza.
Zaraza.
Plaga to jest ta żygająca.
No wiem, dlatego pytam.
No. Zaraza.
Na pewno?
Na pewno. Zobaczysz zaraz.
Jesteś pewien?
Strzykawy będą wszędzie rozrzucone.
<laughs> O, chcę się naćpać, ja wam mówię to.
No niestety. Takie to uroki z nim.
Panowie, jest tu ten, jest tu piwnica.
O, jeszcze Krecik tu przeskoczył szybko.
O, piwnica, dobrze. Gli będzie zrobiony, nara chłopaki.
Oho.
<laughs>
Krecik, dlaczego wykonałeś szybki przeskok, co?
Dobra. Weźcie, róbcie tego gena.
Dobrze.
Nie robimy, bo przyszła zaraza i go kopie.
O kurna, to niedobrze.
Jak? Goni typa.
Uciekaj, Krecik.
No nie, idzie do mnie z nim.
A gdzie wy jesteście?
A dobra, już nie. No oni byli w krzaku.
No właśnie, ja też, ja jestem w krzaku cały czas.
Oni są cały czas w krzaku.
No to dokończ gena!
No, no nie mogę.
Nie, bo on tu krąży. O, ćpun.
No nie, on z nim przyszedł do mnie.
Szybko, Krecik.
Szybko.
Kurde!
Kończ ja.
Szybko kończymy geja. A, kurna, piwo mi się aż rozlało.
<laughs> Ej, on pije piwo!
Okej, okej. Ej, on pije piwo, ale w poście.
On alkoholik. No.
Ej, on krąży pomiędzy tymi dwoma genami teraz zrobionymi.
Tak nie może być.
Prawie. Dobra, idzie, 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 idzie.
Idzie do nas.
Z powrotem.
Aha, no to świetnie.
Ale pieprz to
Dokończ geja, kret.
Czekaj, nie wychodź, nie wychodź, szwagier.
Dokończ geja. Dokończ geja, kret.
Dobrze!
Aha. Kończ, kończ go, kończ go. Uciekaj.
O kurwa!
On nie wie, co robić teraz, on nie wie, co robić. On ma, kurde, zaraz ma... papkę z głowy.
Idę do piwnicy.
Ej, ale tak to nie miało wyglądać.
Idę do piwnicy.
No teraz co on mnie goni?
Idę do piwnicy. Idę do piwnicy.
Teraz on mnie będzie gonił.
Żegnaj.
No.
Wenta, co ty robisz?
Nie. Bo nie wierzę do piwnicy. Uciekam jak najdalej.
Co ty, co ty? Goń mnie.
Zrobiłeś swojego gate'a?
Nie, bo mnie goni.
Aha.
Goń mnie, goń.
Nie, też go. Tylko czemu tak leczę?
A chłopcie czasami nie leczy? O.
Ty, Krecik, kończysz mojego? A nie, ty tu robisz.
Haha.
Nie,
I
Skończymy go szybko.
jakiego się nie dokończę.
gibkość. Ziu, ewakuacja. O, siema.
Uciekam, uciekam, uciekam. Ucieczka w...
O, biegnie.
O kurde, mocny jest, mocny. Rozwalił mi tą paletkę po naćpaniu.
Dobra.
Hahaha. Jakiego trzecią paletę już ogłosiłem. O kurde, tego się nie spodziewałem. Ale przynajmniej nie jestem przy piwnicy.
O, gruz.
No nie, czemu ty jesteś przy haku i on mnie widział?
O, się na szczęście.
No, leci za kimś, kto nie żyje już. Ktoś biega na oślep. Muszę popełnić, to jest już...
Nie, nie popełniaj.
To jest...
Idzie
Hiu!
To jest pewne.
ktoś po ciebie, szwagier.
Chodź no za mną.
Nikt.
Chodź tu.
Dobra.
Nikt mnie nie kocha.
Szwagier.
Ha!
Chodź tu.
Zdejmujcie go!
Chodź tu do...
Goni mnie!
Szwagier. Szwagier.
To...
A ja go cały czas ogłuszam.
Chodź szybko, biegnij. Ze mną chodź. No szwagier za mną nie biegnie, to ma w dupie. Jak ty masz w dupie, to w dupie.
Szybko blokuję go.
Kurde, zadowolony, że mnie złapał.
O, ten gnój, zablokował mi gena. Bo ma perka na
To...
Czemu ty się nie wiglował?
się genie.
Nie, to nic nie dało. Jeszcze dużo brakowało. Czemu nikt genów nie robi? To jest pytanie.
No bo on mi zablokował gena.
Krecik robi geje.
Nie robię.
Tego, tego tu...
Chodź.
Przy...
Ucieknijmy, ucieknijmy razem na koniec świata.
Tego tu, domek, domek, a dobra.
Krecik kocha robić geje.
Chodź tu do mojego gena, chodź.
Tego gena ty robisz, tego tu.
Tak. Ale weź, ja cię wyleczę może, co?
No to weź mnie wyleć wtedy.
Weź go wyle.
Bo wiesz, punkty i tak dalej i tak dalej.
No dobra.
Nie tam, po co punkty, komu?
T P i T D.
Komu punkty potrzebne w tych czasach?
No właśnie. On tu idzie.
Czemu on popełnia? Nie popełnia,
Papa.
No idzie.
ojoj.
A!
Chodź, ziomek.
A kurwa!
Goni mnie!
A nie, bo nie! Nie goni! Prędkość! A kurwa!
On nie leci.
Nie, on tak... On tak... A dobra, jednak zaczął.
A kurwa! A! A kurde! <laughs> Złapał mnie, kończcie gena!
Krecik malagi.
Geny róbcie, a nie!
Fajnie by było, ale to takie...
Czemu wy genów nie robicie?
To nie jest takie proste.
O, ła, ła, ła.
Kurna!
On wróci teraz przecież do tego gena. A może nie? Ale cię zdejmę zamiast yy, zrobić gena.
Nie zdejmuj mnie!
Zdejmę. Mam takie zadanie.
Nie, to ty jesteś narażony. Chodź szybko, ja cię uleczę. Szybko, bo ja mam szybkie leczenie przez chwilę.
Nie. Nie.
Ja mam przez ostatnią minutę szybkie leczenie.
No dobra, no dobra.
No i patrz, już się skończyło, bo tu uciekałeś jak kurde jakiś, e, jakiś kurde,
No.
Uciekaniec.
jakaś kurde uciekaniec, no.
Jak, jak kwok.
<laughs>
No dobra.
Jak kwok.
To ja cię też uleczę.
Ale,
Zmarnujmy już ten czas cały. Niech nas, <laughs> niech nas powiesi.
ale kurde, on, on idzie tu.
O, widzisz?
On tu idzie.
Cicho. Cicho. Widzisz, nie widzi nas za śmietnikiem. Widzisz? Cić, cić. Tutaj, tutaj, tutaj. Cicho.
Davidek leci do was. <laughs> Na ratunek.
Cicho. Ej, chłopcie, kurde!
A kurwa.
O, widzisz, widzisz, widzisz? Słyszał, jak przeskoczyłeś. A dobra, jednak nie.
No to by każdy słyszał.
A, a może tak?
No na pewno słyszę.
A nie, bo tu zyksny jakiś jest. Dobra, możemy robić gena.
O, on ode mnie uciekł. On się da po, po, powalić.
To szybko.
On się da <laughs> powalić, bo ja dwa razy skillchecka nie strzeliłem i on przyszedł do nas, go powiesił. <laughs> I się spełnił.
Dobra, do końca. Albo uciekaj.
Nie, jednak nie. <laughs>
Uciekaj, kret, adrenalina ci wskoczy.
A, a kurwa, szwagier, rób gena. Rób gena do końca.
Ej. Gej mi wybuch, on wie, gdzie ja jestem.
Nie wiem, bo on goni tego kampera.
I co z tego?
Przez pół mapy mnie goni.
Kamper też, kamper też to usłyszał.
Bardzo dobrze.
Skończysz go, Krecik! O tak.
Kończę go.
No i pięknie.
Chodź go, kret, kosz.
Tak samo... A.
Zablokowałem gena.
A on się spojrzał teraz, gdzie to jest.
Idzie tu? Do mnie?
Nie, nie idzie. Biega do Krecika.
Do kreta idzie?
Idzie do mnie.
Aha, to nie.
Ale jak on nie wie, gdzie ja jestem. O wie, ty barbę ma.
Nie ma barby raczej, ale spojrzał, że tam się skończył.
To niezły ziom. Ratuj go, kret. Ratuj go. Geny najważniejsze.
O kurna.
No to świetnie. To już po nas.
Rób gena, szwagier.
No. Już po nas.
Do, dokończyć gena.
Rób gena.
Już po nas.
Czekajcie, on krecika powiesi. A ja na nim mam rybę na tym. On tam pobiegnie?
Papa.
Nie popełniaj. Bo on pobiegnie.
To było przypadkowo akurat.
Oha. Dobrze, że on tu jest.
No mówię, on ma barbę.
Nie ma barby.
Ma barbę.
I on tu szukał. Nie! Ej, jak to?
No, no to koniec.
Wszyscy zginą. Wszyscy zginiemy.
Grunt, grunt, że glifa zrobiłem.
Nie.
Taka kolej rzeczy. Wszyscy zginiemy.
Najważniejsze, że glifa zrobiłem.
Pamiętajcie.
Nie, krecik, broń mnie.
No nie, <laughs> kurno, no co za gnój.
No to dobrze. No to dobrze. Dobrze, że krecik przeżył.
Aaaa,
No nie, dałeś mu się jeszcze walnąć.
No dałem, no specjalnie, żeby...
Krecik.
E, myślałem, że tu okno jest.
No to dobrze, że specjalnie dałeś mi się walnąć.
Dobra, weź, szwagier, szukaj ten, yy, klapy.
Ja mam, ja mam tego, ja mam dziadka, rozstany, ja mam bez wiadolenia.
Klapy szukaj. Może ci się z, z, ten, zrespi przed twarzą.
Jo.
No nie, on ma jakiś...
Zanim ty zginiesz, to on tu już jest.
On ma jakąś rybę. <laughs>
<laughs> Patrz, on już wie, że ja tu jestem. Barbiarz. On ma barbecue, on idzie na, on idzie na barbecue do krecika.
Na pewno on ma barbecue. Ej, ale dostałem plus jeden, także jest git.
Ja za poprzedni mecz też dostałem plus jeden. Z traperką.
Co to zaraza miało?
Na pewno barbę, na pewno barbę, na pewno zakleszczenie i coś jeszcze.
No więc tak, zakleszczenie, bez wyjścia nawet miał, barbecue, hack plagi.
No nie. A. <laughs> I co, mówiłem, że ma barbę?
No.
A wy mi nie wierzyli.
Kto nie wierzy?
Wenta gada, nie, on na pewno to nie jest.
Kto? Kto nie wierzy?
Ten mordulec z barbą to nie może być. Nie.
<laughs> No, w, w,
Tak Wenta gadał.
O, farma albo Macmillanów. Aha. Szkoła podstawowa Midwich.
kurde, jak ja dawałem tą szkołę podstawową, to nie, to nie.
No nie.
No.
Ale jak... Yy, eee,
A jak ma się tak po prostu stworzyć, to się zrobiła. Widzisz? No.
Mezn, Mezenhak. On ma ten śmiertelny pościg, to jest pewne.
Robię sobie gena.
Mm.
Ale że co, że Nemezis?
Ej, kurwa, wypierdzielaj. <laughs> Mam... Ej, kurna, co mi się stało z ekranem?
Aha.
Szwagier mi zbagował grę.
Dobra, Bilas.
<laughs> Oho, no to świetnie.
Szwagier mi za... Szwagier mi zbagował gierę.
No, bo jestem takim dobrym, jestem takim dobrym informatykiem.
Nie widzę siebie. Ej, naprawdę, kurde, gdybyście widzieli mojego powa, a ja go nie zacznę teraz nagrywać, bo nie ma O B S-a włączonego.
Nie, nie nagrywa się O B S-em.
No kurde, trafił mnie.
Szwagier, daj, daj mi poradę, jak nagrać swojego powa.
Nagrywa się Nvidia GeForce Experience.
Albo czekaj. Yy,
O, on tu jest, na górze. Bilasik.
No jest.
O B S.
Spojrzał się i leci, kurde, z piłą. Myk.
Leci. Leci piłownik.
O.
Goni Mazenhaka.
No, bo ma haki.
A, a ja gonię e, do Wenty, żeby go uratować.
No nie, zacząłem, zacząłem nagrywać, się naprawiło, bo weszłem do szafki.
No i czemu ty popełniłeś, ty głupku? Czemu ty popełniłeś? Co to miało znaczyć?
Bo już biegłeś do mnie.
Czym ty chciałeś? Chciałeś się pochwalić, czy co?
Dobra, luj.
Chciałeś się mi jakoś zaimponować, czy co?
Kończę nagrywanie.
Leczo, leczo. I myk, chodź, ja ci pokażę takiego fajnego generatorkę tutaj.
Co to da?
Nawet nie zaczęty.
Co to da, że ja cię uleczyłem? Co to da, że ja cię uleczyłem, ziom?
To nic nie da, że ja ci uleczyłem ziom.
No nie.
Ponieważ on cię tylko piłą ciach, ciach, ciach i już nie żyjesz. Taka prawda.
No.
Ziom. On tu już jest.
On leci, on leci z prędkością światła.
On już tu jest. No.
Ała! No nie, teraz on tu na pewno przyjdzie.
To jest pewne.
Czy on na dole jest?
O kurde, faktycznie. No i graj głupim pilasem z piłą.
Róbcie geny.
Teraz to u mnie go szuka. <laughs> A może nie?
Ble, nienawidzę tej gry.
Upiekło mi się.
On idzie do kreta, co tutaj klęczy. Jo, totalnie. Jo, już kreta tutaj odpala na niego piłę.
Słuchaj no.
No i dorwał.
Ej, skąd on mnie widział? On ma barbę.
Nie ma barwy.
Ma barbę, bo ja nie zdążyłem się schować i on wiedział, że ja się chowam.
O, nie. Nie.
Ej, no czemu ono tak szybko zdejmuje? No trochę... No... To dobrze.
Nie, nie biegaj na wprost, uciekaj.
Aha, pff. No to dobrze. Popełni krecik, to nie ma sensu.
Może was zdejmę?
Nie, nie zdejmę.
Nie, ja się sam zdejmę.
Ja też popełniam.
Dobra, on leci jednak po mnie. A, a może nie?
A, kurwa!
A może nie?
O, biegnę szybko, uciekam. Nie wiem, gdzie biegnę. Łodzia!
A zrobię gena. Bo co mi
O
Ja nie wiem,
zostało?
kurde.
gdzie ja jestem.
Kiedy yy, krecik, kiedy
On mnie goni w ogóle.
Leć się, szwagier.
Ty, on mnie przechytrzył. Co za chłop mnie przechytrzył, a goni mnie cały czas.
węć... O, faktycznie. <laughs> No to ja nie żyję. Ogólnie, Węciak, kiedy nagrasz Silent Hill?
O kurde. A nie wiem, nie wiem. Ja się muszę do tego przygotować. Ja nie wiem, czy ja muszę, kurde, sobie przypadkiem pada nie kupić, bo to jest stara gra dosyć.
Dobra, panowie, nie ściągajcie mnie, to nie ma sensu.
Nie, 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 ja cię ściągnę.
Nie, nie ściągaj mnie.
Nie, nie, ściąg nie ściągajcie go,
Nie ściągaj mnie.
A dobra.
Boże.
Ja i tak popełnię.
On popełnia.
Nie ściągaj mnie.
To jest popełniacz.
Wenta, nie ściągaj mnie.
A jednak nie. <laughs>
No i Węta zginął.
Wenta. Nie ściągaj mnie.
A mówiłem.
Mówiłem.
Wenta. Nie ściągaj mnie.
O nie, on jakieś memento mi planuje chyba. O, chce, żebym ja cię ściągnął!
Nie.
Trzymaj krecik, trzymaj krecik!
Dobry ziom.
Zdąży.
Nie. Nie umieraj tym kretem.
<laughs> Nie ma szans.
No nie.
No i, no i padł.
No nie.
No nie.
No nie. A nawet, a nie klik, kliknąłem każdy najmniejszy paseczek, żeby, żebyś zdążył. A nie zdążyłem.
Leżę w ogrodzie, Węciak, w ogrodzie leżę. <laughs> Ratuj mnie. O, jak to zrobili? Patrz, on ma mnie gdzieś.
No dobra, zdaję, ten, podniosę cię. No bo co?
Nie, nie podnoś go. Niech się sam bawi. Niech szuka klapy, a nie.
No nie, gdzie ty jesteś? Czemu tu ukryty? I po co?
Dobra, tyle, tyle starczy.
Wylecz go.
I po co? I po co? Gdzie on jest?
Gdzieś tu jest blisko.
On se, on jest z nim u góry.
U góry.
Oni nabijają punkty chyba.
No, bo on zauważył, że nie mamy szans. <laughs>
No, że Bidas jest tu O P. Ale ja też chcę sobie z nim ponawijać punkty. Bo ja muszę zadanie zrobić w końcu.
No.
Co ty musisz za zadanie zrobić?
Właśnie, co masz, szwagier?
No muszę przed nim uciekać przez dwie minuty.
A.
O, leczy mnie ziomek.
To za ziomek.
A ta typiara się self-carowała, nie? Ona ma self-care'a.
Dokładnie, ona ma... Nie. Czekaj.
Nie, ona ma apteczkę.
Nie, ona ma apteczkę akurat, ona nie ma toksycz-, toxic perków. Wręcz przeciwnie, jestem w stanie powiedzieć, że ona ma takie same perki jak ty, tylko zamiast e, coś tam, co to jest za perk ten u góry?
No, masz rację.
Ten całkiem u góry. To nie jest świńskie mięso, co to jest?
Nie.
Szwagier.
To jest, yy, że nie krzyczę.
No, no to e, ty masz to, a ona zamiast tego ma po prostu adrenalinę i tyle.
Ała!
Aha. Czyli adrenaliniarka. Paskudna adrenaliniarka to jest.
Dobrze, że mi powiedziałeś, Kreci, że ona jest taka fałszywa. On goni Wentę.
Myk.
<laughs> Wenta go tresuje.
<laughs> Wyprowadzę na spacer.
To pokazuje, Wenta pokazuje, tu, tu rozwal, tu ten, <laughs> tu stań.
<laughs>
<laughs> I ją, i ją rozwala. I stoi.
No kurde, no. Musi być wytrasowany.
Jak posłuszny piesek.
No.
Ej, tu nie przejdę.
Po, posłuszny farmer.
A ty coś z nim na dole czy na górze?
Na górze?
Na górze.
Aha, akurat do mnie przyszedł, nie? No zobacz, no on mnie zabije, on, on, on mnie nienawidzi. On chce mnie zabić.
Nie. <laughs> Zeskoczył sobie.
Wycofał się.
Ja, my wie, on wie coś, czego my nie wiemy.
No.
No, dlatego, dlatego ja bym, dlatego ja bym po prostu e, wolał, żeby jeden stał już przy bramie, żeby mógł od razu uciec i żeby ten, żeby wszyscy szybko spierdzielili do bramy.
Dobra, chodź na dół.
Możliwe, że, bo niektóre perki, jakieś nawet czy coś, a się uruchamia dziesięć sekund po otwarciu bramy, coś takiego. I wy byście może zdążyli. Co to jest?
Dobra, wskakuję tutaj.
Wenta skitrę się. Ona teraz go goni.
Zblokuję cię. Jakbym mógł.
No to dobrze. Świetny jesteś.
Nie, on jednak nie ma nic do ukrycia.
Nie przejdziesz. Dobry pomysł.
Ale skoordynowane ruchy.
Ale zgranie.
<laughs> Bo mieliśmy grać w choreografii.
Ej. Dobra, lecimy.
Dokąd?
Bye bye.
Idziemy otworzyć drugą bramę. Albo nie.
Bye bye.
Ja się tu schowam w tą wnękę.
Kółko, kółko.
Może, może ona szuka tej klapy.
O, wyszedł z kamperzyska.
Obsesja uciekła jeszcze. No to ładnie.
Szwagier, uciekaj, daj znaleźć klapę.
No dobra, niech ci będzie.
On szuka, szuka klapy.
Pokazuję, otwieraj bramę.
Dalej nie zrobiłem.
On nie zdąży przecież. Nie, zdąży, powinno zdążyć.
Zdąży, zdąży, zdąży.
Dalej nie zrobiłem tego zadania. Jeszcze piętnaście sekund może tą Zariną uciekać. Patrz, on ją dopadnie. <laughs> O, on się chciał zlitować nad Krecikiem, on zobaczy, że Krecik nie żyje i... Zuchwały maksymalnie. Ona chce, żeby ją piorun strzelił. Ścigany maksymalnie. No i hej.
Ja pierdzielę, wszystko maksymalnie wy macie, a ja co, to co, gówno.
Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Jeśli wam się spodobał odcinek, to zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!